Hejo, z tej strony M P G cztery, a to jest zapowiadany Minecraft Hardcore. E, także mam nadzieję, że teraz uda mi się wszystko to dobrze nagrać, ten cały odcinek, ponieważ e, miałem ogólnie problemy z nagrywaniem e, tej gry, e, bo mi się wszystko zacinało bardzo na początku, ale teraz chyba wszystko udało mi się mniej więcej zoptymalizować. Także to jest troszkę takie eksperymentalne, mam nadzieję, że będzie wszystko ok. No i cóż, nie będę przedłużał. E, trzeba rozpocząć nową serię, nową przygodę <laughs> z Minecrafta Hardcore. W końcu, ponieważ już długo się przymierzam, żeby to nagrać. Minecraft Hardcore. A postanowiłem, że tak to nazwę. Tutaj nic nie będę zmieniać. Hmm. Chyba wszystko jest ok. Sprawdzę, czy jeszcze mniej więcej ok się wszystko nagrywa. E, chyba jest ok. E, także Minecraft Hardcore. E, Create New World. I zobaczymy, jak to wszystko pójdzie. Czy będzie się jakoś zacinać. Mam nadzieję, że nie. Bo się długo z tym męczyłem, żeby to wszystko poustawiać. E, też jak mi głos jakoś źle pójdzie, to potem nie mam jakoś możliwości, by go obrabiać, bo, ob bo obraz i głos e, się nagrywa na tym samym pliku. O, witam! <laughs> Okej. Śmiesznie się zrobiło. E, Okej, już jest jeden bardzo duży plus. Jesteśmy koło oceanu, a to chciałem właśnie mieć w zasięgu e, spawnu. A to jest nawet na spawnie. A to super, dobra, czekajcie. Ile F P S-ów? sto trzydzieści, wow. Tak? Jakoś nie, nie czuję tego. O, okej, chyba jest okej. No i dobrze, widzę, że mamy tu dżunglę. W sumie nawet fajnie, bo jakoś zbyt często dżungli nie zdarza mi się odwiedzać. Więc, yy, więc fajne takie odświeżenie. Dobra, także trzeba zacząć z zebraniem jakiegoś drzewa, jak zwykle. E, drewno się przyda. Zrobić crafting table. E, jakieś takie nieduże drzewo, to może być. Jak zawsze, jak to z-, na początku bywa. Ok. E, mamy drewno. O, nawet jeden patyk.
Eee, to... Nie, czekajcie, dobra. Huh, już prawie <laughs> zrobiłem drugi raz crafting table. Eee, Okej, tutaj mam kamień, to może coś tu jest ciekawego. O, okej. Jakieś jaskinia. Mam nadzieję, że nie jestem tu zagrożony. Chyba jest... Dobra. Gdzieś coś słyszę, ale to chyba za ścianą. Eee, dobra, to wypadałoby zrobić kill off. E, węgiel wydobyć, żeby móc sobie oświetlić teren. Na razie trzy wystarczą. O, akurat tyle mam patyków. Dobra. Tutaj sobie zobaczę, czy coś tu jest ciekawego. Nie, nie ma nic. Jest tutaj ten węgiel i to żelazo. W sumie dobry początek. Eee, to sobie gdzieś tu przeniosę, żeby był dobry porządek. Ok. I powoli zdobywamy e, te postępy. No. I też jak słychać sobie uruchomiłem e, muzykę w tle, e, ponieważ nie będę jako, e, tego materiału obrabiał. Najpierw muszę sobie wymienić procesor w komputerze, bo właśnie mniej więcej przez ten procesor miałem problemy, by to nagrać. Tak samo jak mam problemy, by odpalić chociaż jakikolwiek e, program do e, montowania. Bo albo jeden mi po prostu wywala i nie chce działać, albo po prostu mi strasznie zacinają. Dobra. Mam żelazo. E, tutaj jeszcze więcej tego węgla. Cobblestone też się przyda, by zrobić sobie jeszcze inne narzędzia. Oraz potem piecyk. Ok. Ile mam tego cobblestone'a? dziesięć. Idealnie, by zrobić sobie inne narzędzia. E, tutaj jeszcze mi jednego patyka brakuje. Ok, tutaj siekiera, łopata i jeszcze miecz. Ok. Jest dobrze. Mm, to jakoś tak, niech będzie. O. Dobra. Także coś tu jeszcze jest e, ciekawego. Tam widzę jakieś ruiny. Tu. O, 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 czy, what? Okej. Tej struktury często nie widzę. <laughs> W sensie to jest dla mnie rzadki widok. E, ponieważ tak jak mówiłem, dżungli aż tak często nie odwiedzam. Najzwyczajniej po prostu ją nie odnajduję. Okej, super, w sensie jestem ciekaw, co tam jest. Tam chyba były dwie skrzynki z tego, co pamiętam. Jeżeli dobrze pamiętam. <laughs> Tu jeszcze jakiś cave. Może jeszcze znajdę jakieś żelazo. Okej, już myślałem, że ten te delfin się nie rusza. E, czekajcie. Jak tam się dostać, żeby nie zginąć przy okazji? Okej. O, witam. Okej, szybko poszło. Okej, jest może jakieś żelazo? Przydałoby się, nie powiem. Nie, ale fajnie te cave'y wyglądają, w sensie też przez to, że nie grałem jakoś, jako nie, nie grałem zbyt często w Minecrafta, to jakoś jeszcze nie nacieszyłem tymi nowościami, w sensie ja się tam zatrzymałem jeszcze yy, przed wprowadzeniem tych yy, nowych cave'ów. <laughs> Cave'ów? What? Cave'ów. Muszę się nauczyć mówić. <laughs> Bo jeszcze niezbyt dobrze mi to idzie. W sensie tak, żeby nagrywając jakoś sensownie mówić, składać. To czekajcie, bo coś F P S-y zaczęły mi troszkę spadać. Mam nadzieję, że to jest tylko chwilowe. No dobra. Także tą e, strukturę, czy jak to się nazywało? Em, ruinę. E, odwiedzę po tej świątyni. Serio, jakieś spadki są. Mam nadzieję, że to nie przeszkadza bardzo. Okej. Tutaj sobie zobaczę. Tutaj pamiętam, tak, były pułapki. A, what? Okej. Myślałem, że mnie nie trafi, jak tak zejdę. To sobie wezmę. A gdzie tu jest sznurek? Tutaj. Tu już wezmę te strzały. A to też sobie zabiorę, bo potem będzie można zrobić jakiś fajny mechanizm. Okej. Diamentów się nie spodziewałem. Nie wiedziałem, że w tej strukturze mogą być. Dobra, super. Mamy trzy diamenty idealnie na kilof. Okej. Wezmę sobie jeszcze o to. Dobra, jeszcze trzeba zebrać dwa diamenty na stół do enchantu. W sensie, okej, to jest zbyt szybki chyba upgrade. Okej, jeszcze z tego co pamiętam tutaj coś... Tak, był jeszcze mechanizm. Mm. Okej. Okej, coś zrobiłem. Tu się coś otworzyło? Nie. A wiecie co? Może jeszcze wezmę tą skrzynkę stąd. A to może też. A, redstone'a będę miał od groma, pewnie. To jeszcze wezmę. Może się jeszcze przyda. Okej, coś się otworzyło. Może tutaj. Nie, nie widzę. Okej. E, tutaj coś? Posłyszałem, że coś... Nie.
Okej. Jeszcze raz, nie wiem. Nie, gdzie to się otwiera? O! Okej, tu się chyba coś zmieniło. E... Okej, czekajcie, tutaj, nie? O, jest, dobra. Mam. Skrzynkę. Aha. <laughs> Okej, mówiłem coś o stole do enchantowania, w sensie teraz mam wystarczającą ilość diamentów. Dobra, to jest chyba <laughs> najlepszy początek, jaki mógł mi się trafić. Czyli najlepszy seed. Czekajcie, mówiłem wam to, bo już nie pamiętam, że jedną z rzeczy, którą chciałem mieć e, na, na spawnie jest właśnie ocean, który właśnie tutaj widać i że jest. Teraz diamenty dostaję. Może coś jeszcze ciekawego mi się trafi w tamtej małej strukturze. Czekajcie, bo sobie zapomniałem sprawdzać czas, jak nagrywam. Dobra, załóżmy, że nie wiem, około siedmiu minut może? Dobra. Okej. Mniej więcej sobie już ustawiłem. Taką przypominajkę niemą, żeby mi nie przeszkadzała przy okazji. Dobra. E... Dobra, także trzeba zobaczyć teraz te ruiny. Bo z tego co pamiętam, może się chyba w nich trafić mapa skarbów? Czy to tylko się trafiała w tych łódkach, w tych wrakach zatopionych? Poczekajcie. Gdzie coś tu jest? To jest troszkę zakopane. A... Dobra. Okej. Muszę uważać na tlen. Się z... Nie zwróciłem na to uwagi kompletnie. Zapomniałem o tym. Dobra, tu jest skrzynka. Okej. Okay. Mending! What? Czekajcie, jeszcze się wynurzę, a potem zbiorę skrzynkę. Mending. Okej, fajnie. Przynajmniej mamy jakieś sensowne źródło jakiegokolwiek jedzenia. W sensie... E, tak przynajmniej na początek, bo jakoś jedzenia nie mam za dużo. Nie powinienem tak tracić łatwo zdrowia. O, tam jest, fajnie wygląda ta szczelina.
Okej. A jest noc, jest chyba niebezpiecznie. Mm. A ja jedyne jakie... Nie, czekajcie, mam coś ciekawego do jedzenia? Nie, nie mam. Jedyne co mam do jedzenia to Rotten Flesh. Czekajcie, to może pójdę do tamtej dziury, szczeliny, jakkolwiek. E, tam sobie zrobię taką początkową bazę i pójdę właśnie sobie coś sensownego poszukać jakichś zasobów. Okej. Tam widzę dużo miedzi. Strasznie dużo jej się tutaj pojawia. To jest taka, taki drugi, mm, drugi węgiel, jeżeli chodzi o częstotliwość pojawiania się. Okej. Eee, to jak zrobię, jaką zrobić sobie tutaj bazę? Nie wiem, co może tutaj się wkopię. Może uda mi się również znaleźć za niedługo jakieś owce, żeby spokojnie móc sobie zrobić łóżko i bezpiecznie przespać noc. E, dobra, czekajcie. Tutaj jest skrzynka. No, odkładać najpotrzebniejszych rzeczy to chyba nie muszę, bo i tak nie chcę ginąć. Coś jeszcze? Dobra, piecyk by się przydał, żeby przepalić sobie żelazo, które zebrałem. Okej. Dobra, e, mam może... Okej, dobra, mam dużo. Czekajcie, bo można byłoby sobie zrobić tarczę, ale już nie mam więcej drewna, bo chciałem sobie zrobić e, tą e, e, łódkę. Dobra, może uda mi się. Wiecie co? Idę, idę łowić, tylko a zobaczę, jak wędką mi to pójdzie. <laughs> Jakkolwiek, żeby pożywienie zdobyć. Bo z pożywieniem jest u mnie marnie w tej chwili. Okej. Powiedziałem pożywienie. <laughs> Nie lilie. No, coś się złapie? Cokolwiek. Fajnie by było.
Okej. Okej, coś płynie. Okej. Mamy jakąś rybę. Fajnie. To sobie zjem, tak żeby się dopchać i na koniec sobie wezmę sobie tę rybę. A to nie wiem, co mogę z tym zrobić. Po prostu sobie, nie wiem, gdzieś tutaj postawię. Bo nie mam co innego z tym zrobić. To w sumie tu schowam. To jest niezniszczalna wędka, więc nieskończone źródło pożywienia. Dobra, mam tutaj rybę. Jak mi to minie. Ok. No i świetnie. Teraz przydałoby się może e, zdobyć więcej e, drewna. Dobra, to nie jest zbyt dobre miejsce jak na początek, bo jest marny, marny dostęp do właśnie takich <laughs> podstawowych rzeczy. Trzeba się cały czas przedzierać przez wodę. Ale tak sobie myślałem, że jeden z projektów moich e, z poprzedniej serii z Minecrafta można tutaj przenieść, jak na przykład Underspawn, bo nie dokończyłem go w moim poprzednim świecie. I e, ci, którzy nie wiedzą, o co chodzi, to e, ten projekt polega na tym, żeby pod spawnem wykopać taką dużą dziurę, w sensie nie tak, że powierzchnia, żeby była taka dziura z zewnątrz, ale po prostu pod ziemią takie duże pomieszczenie. Dobra, jest troszkę tu niebezpiecznie. W którym właśnie będą różne farmy, nie wiem, automatyczny magazyn, w sensie, który się sam się segreguje. Bo też w sumie fajnie byłoby coś takiego zrobić. Jakieś drewno by się tu przydało. Mam nadzieję, że nic mnie tutaj z tyłu, z, od tyłu nie zajdzie. Okej. Co tam było? Owca. Tam jest owca, dobra. Czekajcie. Eee, mam nadzieję, że nic po drodze tutaj. Dwie owce, może jest trzecia. Ale, ale nie innego koloru. Na razie w taki sposób muszę zbierać wełnę. Przydałaby się druga, znaczy się druga, trzecia biała.
Ok, to jest jakaś polana. To może będę w stanie wypatrzyć kolejną. Tutaj. Jest, ok, mam cel. O! Spokojnie, żeby nie zginąć. Ok. Chyba, żeby jakoś bezpiecznie zejść. A, dobra. Nie jest najgorzej. O, witam. Ok, mam wszystko. E, więcej drewna by się przydało. To sobie tutaj trochę pozbieram tego. Tam coś się pali. Znowu lawa jakaś? Najwyraźniej. Creeper, mam nadzieję, że mnie nie zauważy. Okej. Nie zauważył. To teraz szybko trzeba wrócić, bo mam już dobrą ilość drewna, by zrobić sobie łódkę oraz mam już... A czekajcie, łódkę. A czy na... Dobra, chyba na łóżko starczy. A! Nie, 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 nie. Dobra. Nie zostaję tu na pewno już dłużej, bo nie chcę ryzykować. Okej. To tak, spokojnie mi na łóżko starczy. Tum, tum. Mam nadzieję, że muzyka jest ok. Nieważne. Eee, dobra. Dobra. Jest dobrze. Mamy bazę, mamy łódkę, którą będziemy mogli się przemieszczać z bazy na ląd. <laughs> Tak w sumie można powiedzieć. Eee, mamy już wełnę na łóżko. To sobie... Chciałem powiedzieć, że zrobię sobie res, w sensie spawn point, ale on się mi nie przyda. <laughs> Jestem przyzwyczajony do normalnego Minecrafta. Mam nadzieję, że jakoś szybko nie padnę. Ok, tu oświetlenie. Tutaj. O, to prawie bym sobie zrobił właśnie slaby. Ok, nawet zdążę się przespać. Troszkę achievementu, achievementów zrobiłem. Ok. Coś jeszcze chcę zrobić teraz? Słuchajcie, tutaj zdobyłem emeralda, to sobie go tu schowam. E, kolejny crafting table to... <laughs> A niechaj tak będzie. E, tutaj można zrobić sobie kolejny piecyk.
Dobra. Mam już stworzony. Tutaj można mięso sobie przepalić. Troszkę zostawię. Tutaj też niech jeden będzie. Coś jeszcze mam takiego do przepalenia? Raczej nie. Dobra. To mięso, już myślałem, że coś tu jest. A to łódka. To sobie zjem do końca, żeby oszczędzać jedzenie. <laughs> Okej. To chyba mniej więcej tyle. No, tak można zakończyć pierwszy odcinek. Także dziękuję wszystkim za oglądanie. E, mam nadzieję, że jakkolwiek wam się podobało. Mam nadzieję, że wszystko dobrze się nagrało, bo jak nie, no to będzie słabo. <laughs> Dobra, także jeszcze raz dziękuję wszystkim za oglądanie. E, i słyszycie mnie w następnych filmach. Na razie.